Będzie problem.
Na mnie też może pan przyjść. Ja też jestem oficerem Armii Kraków. Krajowej.
Narodowy Dzień Żołnierzy Wyklętych. Wspominamy tych, którzy zostali wykreśleni. Nie tylko oni, ale ich nawet groby, mogiły, bo o nich zapomniano. Witam wszystkich uczestników dzisiejszej naszej wspólnej modlitwy. Moi drodzy, módlmy się o patriotyzm w naszej ojczyźnie, módlmy się o naszą jedność i o pokój w świecie. I módlmy się za tych wszystkich, którzy odeszli, aby Bóg przyjął ich do niebieskiej ojczyzny. A z nich bierzmy przykład umiłowania.
Tajemnica przemienienia jest dla nas. W nią się dzisiaj wpatrujemy.
Ten ewangeliczny opis przemienienia jest własnością całego świata, ludzi wierzących i ludzi dobrej woli. Walka z reżimem komunistycznym była własnością całego narodu. Można by rzec, że była całunem, za którym ukrywana była przez lata prawda o tym, co święte, o tym, co było związane z przysięgą honoru. Dlatego przychodzimy dzisiaj, tutaj, bo w sercu bliskie są szczególnie, szczególnie ważne pamięci słowa osnute bohaterstwem i utratą życia wielu. Słowa te to żołnierze wyklęci, żołnierze leśni, żołnierze lasu. I mamy tu na myśli żołnierzy podziemia antykomunistycznego i niepodległościowego, stawiającego opór sowietyzacji Polski i jej podporządkowania Związkowi Radzieckiemu w latach tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym do tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego trzeciego. Pierwszy dzień marca jest dniem szczególnie symbolicznym dla podziemia antykomunistycznego. Tego dnia w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym pierwszym roku wykonany został wyrok śmierci w więzieniu na warszawskim Mokotowie na siedmiu przywódcach czwartego zarządu Zrzeszenia Wolność i Niezawisłość. Żołnierze wyklęci. Przywołujemy dziś w pamięci to, co było związane z ich życiem, a więc mamy też na myśli obławy, mamy na myśli procesy pokazowe, ubeckie kazamaty, tortury, wymuszenia, mamy na myśli kary śmierci. W końcu mamy na myśli przymierze i osnute podziemnym całunem bohaterstwo tamtego czasu. Moi drodzy, dzisiaj czytanie ukazało nam Abrahama, który zawarł przymierze z Bogiem. Człowiek ten jest silny i posłuszny temu, który go związał wcześniej przysięgą. Do tego stopnia, że w godzinie próby potrafi oddać syna w ofierze, czyli złożyć na ołtarz to, co po ludzku najcenniejsze, a więc życie.
My także musimy pamiętać, że przychodząc na Eucharystię, odnawiamy swoje przymierze z Bogiem, a znakiem tego przymierza jest łamany chleb, który przyjmujemy, kiedy przystępujemy do Komunii Świętej. Bóg wtedy mówi do każdego z nas: ufaj mi, idź moją drogą, a ja ci obiecuję, będziesz mieć życie wieczne. To jest przymierze z Panem Bogiem, które i w czasie tej mszy świętej jest przez nas odnawiane, abyśmy byli tego świadomi. Eucharystia to znak również odnowienia przymierza z ludźmi, odnowienia każdej przysięgi wobec podjętych życiowych postanowień, których imię to wierność wartościom, wartościom społecznym i narodowym. Dzisiaj do wartości należy również pamięć o niezłomnych, którzy stanęli na służbę wartościom dochowania wiary i przymierza. Chrystus wprowadza nas dzisiaj na górę. Człowieczeństwo Chrystusa było taką zasłoną, za którą ukrywało się Jego boskie piękno. Żołnierze wyklęci byli niejednokrotnie zmuszeni do ukrycia się za zasłoną tego, co nazywamy lasem, podziemiem, ale także za tym całunem ukryte było, było piękno przymierza, piękno dochowania tajemnicy przymierza, czyli piękno żołnierskiej przysięgi składanej przed wojną i w czasie konspiracji na krzyż, która kończyła się słowami: tak mi dopomóż Boże. Oni to walczyli z przysięgą w sercu i na ustach, bo jak śpiewa Andrzej Kołakowski, bo przysięgaliśmy na orła i na krzyż, bo przysięgaliśmy na dwa kolory, te najświętsze w Polsce barwy, na czystą biel i na gorącą czerwień krwi, na wolność życiowych i wieczną chwałę zmarłym. Szanowni Państwo, Bogu dzisiaj wyrażamy wdzięczność za wolną i niepodległą Polskę, Ale nic nie jest dane raz na zawsze. Trzeba o wolność, o niepodległość, o wartości ciągle zabiegać, ciągle walczyć, ciągle pamiętać w modlitwie. Trzeba ciągle walczyć orężem modlitwy, jak w tej pieśni nieznanego autora, śpiewanej po lipcu czterdziestego czwartego roku w polskich, poakowskich oddziałach partyzanckich walczących na terenach Nowogródczyzny i Grodzieńszczyzny, anektowanych przez Związek Sowiecki. O Panie Boże, przywróć nam Polskę, bo przeżywamy trudny czas, a nasze życie takie tułacze. Łaskawie spojrzyj na nas choć raz. Boże, jak ciężko w tym lesie siedzieć i nie ma miejsca tu dla nas. Kochany bracie i przyjacielu, nie wydawajcie, proszę, nas. Moi drodzy, właściwie to też zgromadzili nas dzisiaj szczególnie dwaj wyklęci, których popiersia zostaną wkrótce odsłonięte w krakowskim Parku Jordana. Zgromadzili nas wyklęci rozstrzelani przez U B. To szczególnie ludzie modlitwy, nauczyciele modlitwy o wartość i wierność wartościom. Pierwszy z nich to Łukasz Ciepliński, pseudonim Pług, który w celi więziennej w Grypsach pisał do żony i syna Andrzejka: jeszcze żyję, chociaż to już ostatnie prawdopodobnie dla mnie dni. Siedzę z oficerem gestapo. Oni otrzymują listy, ja nie. A tak bardzo chciałbym otrzymać chociaż parę słów twą ręką napisanych. I ten ból składam u stóp Boga i Polski. Sercem, myślami jestem zawsze z wami. Odwrotnie ciebie odczuwam zawsze przy sobie, odmawiając codziennie różaniec. Wydaje mi się, że słyszę twoje i Andrzejka odpowiedzi. W ostatnich godzinach życia Bogu dziękuję za to, że mogę umierać za Jego wiarę świętą, za moją ojczyznę oraz za to, że dał mi tak dobrą żonę i wielkie szczęście rodzinne. Drugi nasz dzisiejszy nauczyciel wiary i modlitwy to major Zygmunt Szendzielarz, Łupaszko. Wywołany Łupaszko na wykonanie wyroku wyszedł z więziennej kaplicy, gdzie się właśnie modlił. Następnie podszedł spokojnie do drzwi i się zatrzymał, odwracając się bokiem do pozostałych więźniów celi i pożegnał wszystkich słowami: z Bogiem, panowie. W odpowiedzi usłyszał głos współbraci niewoli: z Bogiem, Drodzy bracia i siostry, jak widać, to co piękne i osnute bohaterstwem, to co trwale związane jest z przysięgą, było i jest wzmacniane siłą modlitwy oraz mocą wypływającą ze słów świętego Pawła, autora drugiego czytania. Któż może wydać wyrok potępienia? Wytrwanie w wartościach i nieuleganie pokusie zwątpienia w rzeczywistości życia tu i teraz musi być pokonywane zawsze siłą modlitwy. Do tego stopnia, aby w chwilach najtrudniejszych mieć w końcu odwagę i zaufanie do wypowiedzenia słów pełnych wiary dzisiejszego bohatera. Z Bogiem, panowie. Amen.
Zaprośmy dziś do naszej wspólnej modlitwy wielkiego Polaka, Cypriana Kamila Norwida. Przez wszystko do mnie przemawiałeś, Panie, przez ciemność burzy, gromu i przez świtanie. Przez całą ludzkość z jej starymi gmachy, łukami, które o kolumnach trwają, a zapomniane w proch włamując dachy, bujnymi z nowa liśćmi zakwitają. Przez wszystko. Módlmy się za Ojca Świętego Franciszka, za biskupów i kapłanów polskiego Kościoła, by potrafili prowadzić ludzi, pokazując i ucząc zachwytu nad dziełem Bożym, by potrafili wskazać nam Boga w dziejach ludzkości i w losach pojedynczego człowieka. Ciebie prosimy. Kiedyż czasów wypełnienie, kiedyż Polski odkupienie, wieszczym zanuć słowem, a sto wiatrów je rozniesie precz po lesie, za po lesie, po echu stepowem. Módlmy się za żołnierzy wyklętych, wojowników polskiego podziemia niepodległościowego, ich rodziny i ludzi, którzy ich wspierali. Za tych, którzy złożyli swe życie w obronie Polski suwerennej, wolnej od sowieckich okupantów i będących ich narzędziem komunistów polskich. Niech naród polski odnajdzie groby swoich bohaterów. Niech godnie ich pochowa, uczci czyny, zadośćuczyni za krzywdy i lata pohańbienia. Ciebie prosimy.
O ciernie deptać znośniej i z ochotą na dzid i śkły, niż w błoto deptać, le z łez to błoto, a z westchnień mgły. Módlmy się za tak bliskich nam kombatantów, za więźniów politycznych reżimu komunistycznego, ludzi, którym zniszczono życie, bo byli wierni własnym przekonaniom, wierni wolnej Polsce, Polsce ich ojców i dziadów. Niech Bóg obdarzy ich zdrowiem i siłą, by mimo swego wieku mogli jeszcze przez wiele lat służyć kolejnym pokoleniom swoim przykładem, swoją wiedzą i mądrością. Ciebie prosimy.
Mówiłeś: wspomnij, gdy żegnałem Cię. Niechże Ci będzie lekką ziemia wschodnia. Wieluż umarło od wspomnianych chwil, a wielu Ciebie i mnie zapomniało. Módlmy się za miliony Polaków, którzy zginęli na nieludzkiej ziemi, wywożonych transportami i mordowanych w więzieniach, zaginionych bez wieści, zmarłych bez przyczyny. Tych bezimiennych i tych dobrze nam znanych, tych sprzed lat dwustu, sprzed siedemdziesięciu pięciu i sprzed pięciu lat. Spraw, Panie, by o nich nie zapomniano, by ich śmierć nie poszła na marne, by wydała plon wielki, dziś nam jeszcze nieznany, jedynie przeczuwany. Ciebie prosimy. Do kraju tego, gdzie kruszynę chleba podnoszą z ziemi przez uszanowanie dla darów nieba, tęskno mi, Panie. Do kraju tego, gdzie winą jest dużą popsować gniazdo na gruszy bocianie, bo wszystkim służą, tęskno mi, Panie. Do kraju tego, gdzie pierwsze ukłony są, jak odwieczne Chrystusa wyznanie, bądź pochwalony, tęskno mi, Panie. Módlmy się za Polskę, naszą Ojczyznę, by została dla świata tym, czym była przez wieki, symbolem wolności, poświęcenia, odwagi, honoru i wiary. Ciebie prosimy. O Boże jeden, który jesteś Boże. Ja także jestem, choć jestem przez Ciebie.
Módlmy się za nas samych, za polskie rodziny. Pomóż nam, Boże, przetrwać złe chwile, których nie brak w naszym życiu, bez utraty nadziei na lepszy świat, bez utraty hartu ducha, byśmy potrafili żyć godnie, nie niszcząc siebie, nie gorsząc innych. Ciebie prosimy.
Spraw porządkowych. Po wyjściu z bazyliki uformuje się kolumna marszu. Od ulicy Sławkowskiej na początku będą szwadrony ułanów, za nimi w kolejności Orkiestra Wojskowa, Kompania Honorowa Wojska Polskiego, za kompanią pójdą poczty sztandarowe, za pocztami sztandarowymi inne kolumny marszowe. Za tymi kolumnami oczywiście ustawimy się i pójdziemy w kierunku Parku Jordana. Bardzo proszę o yy, słuchanie wskazówek służb porządkowych. To jest sprawa pierwsza. I jeszcze jak wyjdziemy i uformujemy pochód, to poczekamy na wielebnych księży. Gdy wyjdą z zakrystii, prawda, z zakrystii przebiorą się i dołączą do nas. I wtedy orkiestra da znak, zagra marsz i ruszymy w kierunku Parku Jordana. To tyle ode mnie. Bardzo dziękuję.
Jeszcze raz chciałem bardzo serdecznie podziękować wszystkim, naprawdę wszystkim, za liczny udział w dzisiejszym nabożeństwie. A na zakończenie przyjmijmy błogosławieństwo Boże. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa.